Nie wiem. 1000 defa masz.
Wow, co jest?
No.
<laughs>
Serio?
What the fuck?
Rzeczywiście. Wow, seryjnie!
<laughs> Wygraliśmy.
Aba!
Ej, co się dzieje?
<laughs>
Dlaczego ja mam 1000 depa?
No właśnie.
<laughs> What the...
Kurwa, cheaty wyłącz.
Nic nie dostaję.
Jest Magic Resista.
No.
<laughs>
Przecież on ci nic nie będzie napierdalał.
Ej, czekaj, czekaj.
Ej, ej, idź, ej, idź po towera, idź po towera.
O kurwa. Nie, nie
Dzięki za
Ej, ja nie...
idź.
grę.
Nic, nic nie rób, graj.
Co jest grane? Czekaj.
Idź po towera, idź po towera.
Ej.
Nie, mi się wydaje, że to tylko wizualny bug.
Pa!
Nie.
Nie, to
Nie!
Nie!
nie, to nie.
What the fuck?
Co jest grane?
O kurwa.
Report for cheating.
Ale ja... Ale co jest grane?
Będziesz nam tankował, kurwa.
O co chodzi?
Weź kup teraz Warmoga i jesteś nie do zajebania.
Ej, ja nic nie wiem. Ej, moja postać sama się rusza. Sama wraca do bazy cały czas. Patrz, ja nic nie robię.
A chyba cię cały czas ten liczy jako AFK, wiesz?
No.
No, też mi się tak wydaje.
Super!
Ale graj, jesteś naszym tankiem teraz.
<laughs> Weź pierdolnij Warmoga.
Wszyscy idziemy pod DPS, Karthus będzie tam.
Dobra. Będzie śmieszne.
Może...
Nie wiem, co musimy to od nowa zacząć, bo to jest nie fair teraz dla nich.
No.